Siema, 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 witam serdecznie na kanale Obstawiamy, bardzo miło, że jesteś. Na początek, jak zawsze, jest wielka prośba o zostawienie łapy w górę pod filmem. Dziękuję za każde kliknięcie, słuchajcie, nie ma nudy przy wtorku. Lecimy z kuponami na dzisiaj i dzisiaj leci no sporo osób, które na razie bezbłędnie, jeżeli chodzi o podawanie kuponów tutaj wyglądają. Bardzo mnie to cieszy, mam nadzieję, że ktoś tutaj swoją serię trafionych kuponów przedłuży. Do kuponów oczywiście jak zawsze standardowo przejdę zaraz, bo dzisiaj jest promocja powitalna w Superbecie. Kilka osób ostatnio pytało, kiedy kolejna promocja w Superbecie. No jest dzisiaj. Zwycięstwo Borussii Dortmund, grane za 2 zł, z Kiel za 2 zł, daje 200 zł. Jeżeli ta Borussia wygra, może skorzystać każdy, kto konta jakimś cudem jeszcze w Superbecie nie ma. O tej promocji powiem teraz, wytłumaczę, jak ją odebrać. Odpalimy jakiś szybki konkurs dla Was na kasę, no żeby ktoś zgarnął sobie kasę na grę i przejdę do kuponów. Więc zaczynam od razu od tej promocji powitalnej. To jest promocja aktualna dzisiaj do godziny 18:30. Jeżeli ktoś nie ma konta w Superbecie, może skorzystać. Jedyne co trzeba zrobić, to trzeba założyć konto w Superbet z dedykowanego linku, który jest w pierwszym komentarzu pod tym filmem, tak jak zawsze. W trakcie zakładania konta akceptujecie zgody marketingowe, weryfikujecie sobie konto gracza i robicie wpłatę. Depozyt na minimum 50 zł, to już Cię w pełni zapisuje do promocji na dzisiaj. I z tych 50 zł, uwaga, z konta głównego depozytowego gracie taki kupon za 2 zł, zwycięstwo Borussii Dortmund i tyle. I do 18:30 kciuki zaciskane, żeby Borussia Kiel ogarnęła, bo jeżeli ogarnie, to w przeciągu 72 godzin wy, nowi gracze, dostajecie 200 zł na grę. Także jeżeli ktoś chciałby korzystać, można do godziny 18:30 w mega skrócie. Założenie konta w Superbet z linku, który jest w pierwszym komentarzu pod tym filmem, w trakcie zakładania konta. Akceptacja zgód marketingowych, weryfikacja konta gracza potem, wpłata na minimum 50 zł, ale z 50 zł poświęcacie tylko 2 na zwycięstwo Borussii Dortmund. To ma być wasz pierwszy kupon grany na Superbecie z konta głównego i tyle. Jeżeli Borussia ogarnie 200 zł, wpada w przeciągu 72 godzin w bonusie, można korzystać. Osoby zainteresowane, pierwszy komentarz pod tym filmem tam odsyłam. Odsyłam też zainteresowanych na naszego Facebooka, bo dzisiaj mamy sporo ciekawych meczów, więc na pewno będzie jakiś konkurs na 200 zł. Obstawiamy.info, tak zwany fanpage na Facebooku. Jak coś ciekawego w piłce nożnej się dzieje, to zawsze rzucamy taki konkurs. 200 zł w puli nagród. Serdecznie Cię zapraszam. Link masz w opisie pod filmem, to jest pierwszy link od góry, a drugi link od góry to jest link do naszej grupy na Facebooku. Do grupy, na której codziennie publikowane są typy z argumentacją, uzasadnieniem, dlaczego tak, a nie inaczej. Liczone są statystyki typerom, więc Ty będąc na grupie doskonale wiesz, kto jak typuje. Możesz sprawdzić. Link do grupy w opisie pod filmem i to jest drugi link od góry. No i lecimy z konkursem tutaj na YouTubie. Jak zawsze kasa do zgarnięcia, tym razem symboliczne 20 PLN-ów na kupon w Superbecie. Co trzeba zrobić, żeby nie powalczyć, subskrybować kanał Obstawiamy trzeba. Tą łapę w górę kliknąć pod filmem. I w komentarzu typujecie dokładny wynik i minutę pierwszej bramki w dzisiejszym meczu pomiędzy Atalantą a Juventusem. Dopisujcie swój nick gracza Superbeta. Typujecie do 20:45, komentarze edytowane, dodane po tej godzinie bez nicku gracza na Superbet nie biorą udziału w załe, czyli standard.
No i w końcu mogę przejść do meritum tego kolejnego materiału na kanale Obstawiamy, czyli stricte już do kuponów. Wszystko obgadane, lecimy do tego, co na dzisiaj najistotniejsze. I zaczynamy od propozycji Mateusza, typowane dwa razy, trafione dwa razy, 3442 zł profitu. No mam problem z tym kuponem. 700 i 750 zł ładowane na sklejkę ze spotkania Atalanty i Juventusu. Podpóra, proszę Ciebie, na Atalantę. Zakład na to, że obie drużyny strzelą gola i minimum jeden gol w pierwszej połowie. Dla mnie turbo ciężki mecz do typowania 1x2. Okej, obie ekipy ostatnio może nie dysponują formą wybitną, bo Atalanta w trzech ostatnich meczach potykała się 3 razy, dwa remisy i porażka. Juventus w trzech ostatnich meczach potykał się 3 razy, dwa remisy i porażka. Obie ekipy ostatnio też ligowo w miniony weekend potraciły punkty. Atalanta zremisowała z Udine 0-0, underowy mecz i zagrali po prostu strasznie. Jeżeli chodzi o Juve, no to w derbach Turynu wyjazdowe spotkanie 1-1 zremisowane. No tutaj mimo wszystko trochę w stronę gospodarzy kieruje się Mateusz, bo jest ta podpóra na Atalantę. No, kluczowe jest to, że obie drużyny muszą strzelić gola i musi być ten gol połówkowy, czyli gol do przerwy też musi wpaść dla obojętnie kogo. No wierzy w to Mati, skoro tyle kasy ładowane jest, omijany dodatkowy podatek ewentualny, więc bardzo dobrze. Idziemy dalej do kuponu od Dawida, który również dwa kupony podane, dwa kupony trafione, 1760 zł profitu. Tysiaczek ładowany na overy na 2032 zł, czyli to jest generalnie taki kupon bez kombinacji, nie? Over 2,5 goli w meczu Brentfordu i Manchesteru City. No tutaj pewnie liczone jest trochę na Manchester City, że to jednak oni trochę tych goli postrzelają, bo w końcu City się przełamało. Trzy ostatnie mecze to są trzy zwycięstwa, 2-0 z Leicester, 4-1 z West Hamem i z tym Salfordem w pucharze 8-0, więc tutaj w tym spotkaniu over 2,5 goli. I over 2,5 goli w bardzo ciekawym meczu na dzisiaj pomiędzy Nottinghamem a Liverpoolem. To jest pojedynek, uwaga, trzeciego Nottinghamu i pierwszego Liverpoolu, jeżeli chodzi o stawkę ligową Premier League. No bardzo ciekawie zapowiadające się spotkanie. Nottingham 5 ostatnich meczów ligowych zwycięskie. No Liverpool to wszyscy doskonale wiemy, że to jest maszyna i naprawdę dobrze to działa z jakimiś tam małymi, powiedzmy, potknięciami, tak jak z Manchesterem United. No ale tutaj propozycje są no po prostu na gole, nie? W obu tych meczach minimum 3 gole i podwojenie stawki może być. Dalej mamy kupon od Dariusza, który typował 4 razy, trafił jeden kupon. Był to co prawda mocny kupon, dlatego tutaj 12 tysięcy profitu jest jeszcze trzymane. 1500 zł dzisiaj na 4508. Trebelek. Milan z podpórą i over 1,5 gola. Milan potknął się też ostatnio w lidze, słuchajcie. Milan gra dzisiaj z Como na wyjeździe. Ostatnio w spotkaniu ligowym potknęli się na własnym terenie z Cagliari, remisując tylko 1-1, bo to jest strata punktów, jeżeli chodzi o Milan. Como w ostatnim meczu ligowym w miniony weekend na wyjeździe zremisowało z Lazio. Tam Lazio kończyło jeszcze mecz z czerwoną kartką, 1-1 było w tym meczu. Tutaj jest podpóra na Milan, minimum 2 gole w spotkaniu musimy zobaczyć. Overek 2,5 goli w spotkaniu pucharowym, jeżeli chodzi o Holandię, AZ Alkmaar z Ajaxem. Tutaj zerknąłem sobie na średnie ligowe, jeżeli chodzi o gole tych ekip, nie? Bo w lidze średnia goli na spotkanie AZ to jest 2,82, aż 3,11, jeżeli chodzi o Ajax, więc tutaj overowe ekipy się spotykają i jeszcze mamy BTTS-a, czyli zakład na to, że obie drużyny mają strzelić gola w spotkaniu Chelsea i Bournemouth, czyli tutaj mocny trebelek, 3000 profitu może Dariuszowi wskoczyć. Trzymam kciuki za drugi trafiony kupon od Darasa. Idziemy dalej do kuponu od Arka. Typowane raz, trafione raz, 1800 profitu, czyli dzisiaj za ciosem może Arek iść. Mamy zwycięstwo BVB, czyli to, co jest pod promocję w Superbecie. No mimo tego, wiadomo, no BVB grało ostatnio z Leverkusen na własnym terenie. Szalony mecz, przegrali 3-2, no ale wydaje mi się generalnie, że nawet jak mają jakieś tam lekkie niedyspozycje w defensywie, no to z takim Kiel powinni sobie poradzić. Mimo tego, że jest to spotkanie wyjazdowe, dla mnie też są mocnym faworytem, więc tutaj mamy czyste zwycięstwo faworyta i mamy kartony. I over 1,5 gola w tym meczu Nottingham i Liverpoolu. Po prostu dwa gole w meczu muszą się pojawić i muszą pojawić się kartony. Arbitrem tego spotkania jest pan Kavanagh, który jest mega overowym arbitrem, jeżeli chodzi o kartki, bo zdaniem Soccer Base'a 5,78 kartki na mecz pokazuje. Jak na arbitra Premier League, to to jest naprawdę overowy gościu, nie? Więc tutaj karteczki z golami w tym meczu, no i to zwycięstwo BVB. Trzy kupony jeszcze przed nami. Jeden z tych trzech kuponów jest od Przemasa, który też typował raz. Trafiony kupon 966 zł, proszę Ciebie, profitu. I mamy tutaj rzuty rożne w spotkaniu Chelsea i Bournemouth. No to od razu statystycznie, ostatnie trzy mecze Chelsea to jest kopalnia rzutów rożnych, bo odpowiednio w trzech ostatnich spotkaniach 13, 12, 11 kornerów, jeżeli chodzi o wisienki, 8, 12, 8. I mamy overka 2,5 goli zaproponowanego w meczu Bayeru Leverkusen i Mainz. Tutaj spotkanie Bundesligi rozgrywane o 20:30. 3,93 to jest średnia goli na jedno spotkanie Bayeru Leverkusen. Zdecydowana zasługa takiej dużej średniej to jest no, ofensywa, która w 16 meczach strzeliła 40 goli. Jeżeli chodzi o Mainz, też overowa ekipa. 3,12 średnio gola na ich spotkanie. Pojedynek drugiej i czwartej ekipy, bo też trzeba powiedzieć, że Mainz ostatnio gra bardzo dobre spotkania, więc to jest ciekawe spotkanie na szczycie tabeli Bundesligi. Tutaj proponowany po prostu over i coś takiego skleja nam Przemas na dzisiaj. Przedostatni kupon jest od Krzysztofa. 7 na 14 trafionych kuponów, czyli połowa z podanych kuponów na proficie. 5004 zł czystego zysku i dzisiaj 804 mamy proponowane na 1858. A to jest cwane. To jest taki zakład, który daje Ci taką furtkę awaryjną, czyli zakład na to, że będzie w danym meczu albo BTTS, czyli że dana drużyna, że obie drużyny strzelą gola, albo over 2,5 goli. Może być jedna z tych rzeczy i wtedy ten typ jest na zielono. To jest to magiczne lub, nie? Może być to lub to. Oczywiście to i to też może być, wtedy to siada. I coś takiego wybrał sobie Krzysztof w trzech meczach. Eintracht z Freiburgiem, Wolfsburg z Borussią Mönchengladbach, no i Nottingham z Liverpoolem. Czyli po prostu nie jest tajemnicą, że Krzysztof liczy na to, że w tych meczach po prostu będą gole, bo żeby to siadło, to gole oczywiście muszą być. Ale mówię, to są takie typy z furtką awaryjną, 804 na 1858 i ostatnia propozycja jest od Pawła, który również na razie komplet typów trafionych, to znaczy 2 na 2 kupony trafione, tutaj podawane na YouTubie, 2963 profitu i mamy za 903 zł pod dodatkowy podatek rzuty rożne. Rzuty rożne, proszę Ciebie, Juventusu. Juventusu, który w ostatnich meczach, w tym meczu z Torino nabili tylko jednego kornera, ale poza tym w trzech wcześniejszych całkiem sympatycznie, bo odpowiednio 5, 7 i 7 kornerów nabijanych i mamy rzuty rożne Borussii Mönchengladbach, która w ostatnich meczach też nabija sporo, odpowiednio 4, 4 i 5 rożnych drużynowo bitych, więc tutaj dubelek na rzuty rożne drużynowe od Pawła. I jeżeli chodzi o dzisiaj, nie ma nudy, tak jak widzicie, będzie się działo, kupony obgadane. Przypominam, jeżeli twierdzisz, że Borussia Dortmund wygra dzisiaj spotkanie z Kiel i chcesz zaryzykować 2 złote, a nie masz konta na Superbecie, to możesz zyskać dzięki temu 200 zł. Bo dzisiaj zwycięstwo Borussii Dortmund grane w Superbecie za 2 zł daje 200 każdej osobie, która założy sobie konto w Superbet. Jest to oczywiście całkowicie legalnie działający w Polsce bukmacher. Konto trzeba założyć z linku, który jest w pierwszym komentarzu pod tym filmem. W trakcie zakładania konta akceptujesz zgody marketingowe, potem sobie na spokojnie weryfikujesz konto gracza i robisz wpłatę na minimum 50 zł. To zapisuje Cię do promocji na mecz BVB. Jedyne, co musisz zrobić jeszcze, to z tych 50 zł zainwestować 2. Z konta głównego, depozytowego grasz taki kupon, to ma być Twój pierwszy kupon na Superbecie, 2 zł na zwycięstwo Borussii Dortmund. Jeżeli Borussia wygra, to w przeciągu 72 godzin 200 zł w bonusie ląduje na Twoim koncie gracza. Jeżeli ktoś by chciał korzystać, odsyłam do pierwszego komentarza pod tym filmem, tam jest link do promocji. A za dzisiaj dziękuję. Prawdopodobnie około godziny 15 transmisja na żywo, bo jest tyle meczów, że można coś wspólnie pokleić. Tutaj serdecznie zapraszam już teraz, w okolicy 15. Tymczasem piątka. Trzymajcie się, pozdro, siema, elo. No i nara.